Witam, z tej strony Manaick i oczekując na wieczorną gwiazdkę, chyba trochę za wcześnie, jest dopiero rano, postanowiłem uruchomić trzeci dzień konkursów gwiazdkowych. Dzisiaj będzie możliwość wygrania dwóch nagród, a dokładnie mówiąc dzisiaj i jutro, dlatego że ze względu na gwiazdkę, ze względu na to, że nie jest to najbardziej aktywne, jeżeli chodzi o siedzenie przy komputerze, okres, ten konkurs będzie trwać dzisiaj i jutro, czyli jutro do 20 macie czas, żeby coś zrobić. A co zrobić? No będzie to bardziej wymagające niż poprzednie dwa konkursy. Pośród moich gameplay znajdźcie jeden moment, który najbardziej Wam się podobał, który najbardziej Was zaskoczył, który był pod jakimś względem wyjątkowy. Oczywiście napiszcie, dlaczego ten akurat moment. Jeżeli chodzi o to, jak zaznaczyć moment, o którym mówię, po prostu w komentarzu wpisujecie tytuł odcinka, wpisujecie czas początku, wpisujecie czas końca i wasz krótki komentarz, dlaczego akurat ten, a nie inny moment. Natomiast dlaczego powiedziałem, że będą dwie nagrody do wygrania? Dlatego, że jednego zwycięzcę wybiorę ja i ta osoba, którą ja wybiorę, ona wygra grę Dungeon Deffenders 2 razem ze wszystkimi dodatkami. Drugą osobę natomiast wybiorę jury wybrane przeze mnie, jury osób z TSA. I ta osoba, którą one wybiorą, ta osoba wygra grę oczywiście Legend of Grimrock, czyli stary dungeon crawler. Bardzo fajna gra. Także czekam na wasze zgłoszenia. Zgłoszenia tym razem w komentarzach, nie na PW, w komentarzach pod filmikiem, nie na forum, nie na jakim forum, nie na Facebooku. I to tyle. See you!